Cześć! Hejka! Dzisiaj pogramy w horrory. Gramy. Nie wiem, czego się spodziewać, szczerze, nie mam pojęcia, nie? Będziemy czyścili jakąś wiochę, nie? Radville, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. Uuu, śmieciara, okej. Tu nie mogę, ej, jestem w ogóle w k*** niski, patrzcie. To masz w, w pasie zazwyczaj, no nie? To co, idziemy do śmieciary, nie? Co tu pisze? Cztery wory zostawione. Nie wiem, nie rozumiem przekazu. O, może rozumiem. Compress bags. Okej, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Wam się nadawał do tego, nie? Do tej pracy, zacenzurujmy to, praca, praca. Okej, jedziemy? <laughs> Nie, nie mogę. Można tu podjechać, co? Ale was jadę. Dobra, otworzysz mi? Halo? Mogę wejść? Może powinienem coś zrobić? To jedziemy z powrotem. Okej, cofamy. Pip, pip, nawrotka. Pierd... Ej, pierdolałem w drzewa. To, jedziemy, k***a, drift, bokiem. Dobra, mogę zawrócić? Przepraszam. Ej, chyba zlagowałem już gierkę. O, jest na maksa w prawo. Halo? No k***wa, zlagowana gierka. To jest sterowanie rozjebane. Jeszcze raz. Znowu k***a, do roboty, znowu do p***y, nie? O, miałem zbierać śmieci po prostu. Pa, jak się fajnie napala, okej. To ja mogę go tak... Czekajcie, wypierdolę go w kosmos. Nie, nie mogę. Chyba ciężka praca, człowieku, nie? Kompresujemy baga. Trzy bagi left. Okej, grzebiemy w koszu. Śmieci. O nie, nie musimy, dobra. Ale upierdolony kosz, co? Wpierdolamy do środeczka. Ale złapał. Dobra, kompresujemy. Kompresja. Cyk. Tak, wpierdala. Misja k***a zaliczona. Jedziemy. Let's go. Doppler House Production. Oj! K***a mać, ale o Jezu, jakie kierowanie fajne. Jedziemy, k***a. Człowieku, k***a. Ale wchodzę w zakręty. Co tu piszę? Witamy w Radville. No, dzień dobry. Znaczy dobry wieczór, ale lam lampeczki. Lecimy lewym, k***a. Okej. Ostry skręt w lewo, dobra. Oj, o, ups, ups. Nie gadaj, zlagowałem gierkę. Mam nadzieję, że nie. Dobra, jest git, żyjemy. Halo? Mogę wjechać? Jestem w lampie. Lampa jak sk- Halo? Nie mogę wyjść. Jestem uwięziony w tym k***a w pracy, człowieku. Jestem uwięziony w pracy. Ja pierdolę, nie gadaj, że muszę trzeci raz to... No k***a jebane, zlagowane gówno, no. Dobra, resetujemy. Ostatni raz, ostatni raz. D pięć na godzinę i k***a według przepisów, człowieku. No, znowu k***a. Trzeci raz, człowieku. A mogłem k***a do maka iść, nie? Mówili k***a, idź do maka, zarobisz se, nie? A ja nie, ja musiałem k***a na śmieciarę jakąś. Kompresujemy, kompresja danych tak zwana. No i lecimy. Ja pierdolę. To mi dał prawo jazdy, człowieku. I dobra, zwalniam, pięć na godzinę jadę. Według przepisów. Nawet nie wyjeżdżam, nie wjeżdżam na czerwoną linię, na żółtą, prawie. Okej, może powinienem się zatrzymać już. Ale atmosferka. Pewnie muszę szukać koszy, tak? Ale zaparkowałem, co? W G T A była taka misja, że stawałeś tak śmieciarą i k***a musiałeś napierdalać oponentów potem, nie? Jak się wyje... Jej to była chyba jedna z ostatnich misji, albo ostatnia. Śmieci oddane. Kompresja danych. Opa! Dobra. Hamulec, k***a, ręczny. Ty, ja powinienem, więcej osób tu powinno jeździć. Zawsze tak jest, nie? Że śmieciara ma k***a z jednego typa na tyle, nie? Co tak jedzie fajnie, k***a, no wiecie, o co chodzi, ta? Ty, kompresja danych i lecimy. Hej, dobra.
Nie, dobra. Ja bardziej się boję, że za... Bardziej się boję, że mi się zaraz zlaguje gierka, niż że... Lampa je rozjebana. A co to za klimat poje... Już mi się nie podoba. Przez chwilę było fajnie, było śmiesznie, ale już jest nie fajnie, nie? Halo? Nie mogłem jechać. Normalnie odcięli mi hamulec, znaczy ten gaz. Dobra, tu coś będzie na pewno. To jest horror, k***a, w ogóle, a tu nic nie ma póki co, tylko kosze i śmieci. Znaczy w sumie, no p***a, więc to w sumie się zalicza pod k***a jakieś straszne gówno, tak? O, trzy kosze, ale k***wa koszy. No nie mogę znowu do przodu jechać, halo. K***wa, zlagowane gówno. Idziemy k***a po kosze, ale k***a, o! O, co to? Ketchup, okej. No widzicie, jaka miła gierka, myślę, że to krew, a to ketchup. Hopa! Co? Aha, no tak, no tak, zapomniałem skompresować. Ej, ch**o pracować na śmieciówce, je... Tragedia jak syn człowieku. Jesz k***a cały czas, w ogóle pracujesz, to druga sprawa. Śmieci. O, jakaś koperta. Zaraz zobaczymy, co mi tam dali w kopertę. Te znaki nie zawsze tu były. Wow. Spoko. No kurwa, no nie mogę jechać. O, dopiero teraz. Musiałem, zawsze muszę cofać i dopiero wtedy mogę. Pięć kurwa śmieci? Nie widzę tu. Jest tylko ten jeden. O kurwa, widzieliście to, nie? Ja pierdolę. No nie, już kurwa się zaczyna niefajnie. Dobra, no jak będę stał kurwa w miejscu, to nie przejdziemy, nie? Dobra. Okej, wszystko jest super. Kurwa, jak się cofa trzy na godzinę jedziesz, kurwa, syn, co to jest za kurwa wóz jebany? Już lepiej... Coś tak kurwa skało jakoś dziwnie. Już lepiej kurwa z polówki jakiejś zrobić śmieciarkę człowieku, a nie takie coś, co jedzie dziesięć kurwa na godzinę. Gówno pierdolone. Dobra, jak będzie jakieś gówno, to to przejeżdżam. Jak będzie jakiś śmieć mi biegał po ulicy, to go przejeżdżam od razu, kurwa, przysięgam. Dobra, biorę śmieci. Hej, co to było? Nie było tego dźwięku. Będzie coś, na pewno, będzie coś. Nie ma tu nic, nie? Kurwa, za fajna praca, człowieku. Nawet mam Wunderbauma, kurwa, Redback. Czy się przed tobą ukrywali? O, pytanie otwarte, retoryczne. Nawet kurwa, nie wiem, o co chodzi, spoko. Niech będzie. Poczta Polska mi dostarczyła taką wiadomość. Kurwa. Oj, uwaga na, uwaga na je... lampy. Hamownia. O kurwa! Jebany syn, ej, tak się obsrałem. To był kurwa kotek kochany. Ej, dobra, już jestem taki obsrany, człowieku. Nie lubię grać w takie gry. Dobra, teraz już się niczego nie boję, przysięgam, nie? Ej, czekaj, po Poczta Polska. Jesteś mega dobry w to. Ja wiem, że jestem kurwa dobry. Zamknij pi***, kurwa. Okej, w prawo, każą mi skręcić. Uważaj, jak skręcasz, kurwa, tą śmieciarą. Tu coś będzie, bo śmieci są wysypane. Tu będzie coś pojebanego na pewno. Dobra, tu coś będzie, aż wiem, że tu coś będzie. Spokojnie, już nie, niczego się kurwa nie boję. Dobra, ostatni. Nie ma czego się bać, człowieku, niczego się nie boję. Nawet kosy tej jeb... co tam leżała, widziałem ją. Ty mogę ją podnieść? Nie mogę, nie mogę, kurwa, szkoda.
Co to za dźwięki, k***a? Zamknij p... O, Poczta Polska. Jesteś dobry w trzymaniu k***a sekretów. Może, że ten nóż na przykład widziałem, nie? Nie, to nie o to chodzi. Pierdolę se tako. No, nie przestraszysz mnie, k***a. Nawet tego, że nie ma... Może w sumie się boję troszeczkę. Teraz przejeżdżam wszystko, co mi staje na drodze, nie? Okej, mamy. Poczta Polska znowu. Czuję się bezpiecznie, grając w tę grę. Kłamiąc swoim przyjaciołom i rodzinie. Ty, może ja jestem jakimś p***dolnym mordercą, k***a. Oho, widzieliście to, ja też to widziałem. Nic tu nie ma, nic po żadnej stronie, nic tu nie ma. To nawet wydawało mi się ich. Ja pierdolę, straszne f... No kurwa. Ja pierdolę, ta gra jest taka skurwa. Spierdalaj z tą wodą, kurwa. Subnautica. Śmieci i kosz. I mamy Pocztę Polską. No cofaj tym kurwa gratem jebanym. Poczta... Wszyscy znamy twój sekret. O, enigmatyczne gówno, nie? Tampujemy i jedziemy do roboty. Oho, rozjebano mi szybę. Ja nie mam problemu z tym. To nie mój wóz, mam ubezpieczenie. Firma ponosi koszty wszelakie. Co tam pisze? Slow down. You are living a lie. Dobra, spokojnie, niczego się nie boję. Niczego się nie boję, niczego się nie boję. Śmieci zdampowane, teraz cyk. Kompresja danych, graffiti, k***a, jebać, wandalizm, tak, wandalizm społeczny i chuj. O, ketchup. <laughs> Okej. Kotlin czy jakiś inny? Nie wiem, nie piszę. Idziemy od razu, wszystkie z rzędu. Okej, myślę, że... O k***a, widzicie to? Bo ja to k***a widzę. To jest pan Mietek, k***a. Panie Mietku! Pan k***a zabłądził? <laughs> Myszka. <laughs> No i super. O, mamy Pocztę Polską. Co tu pisze? Lepiej się pospiesz. Zaczyna być czerwono? Nie wiem, zaczyna być czerwono. Spoko. Nie wiem, co to k***a znaczy. Pierdolamy stąd jak najszybciej, k***a. Tak. O co chodzi? Powinienem coś widzieć? Faktycznie się robi czerwono. Nie wiem czemu. Okej. Zdechnę? Myślicie, że zdechnę? Kurwa, dziewczynka jakaś krzyczała, okej. O nie, mamy kosz, musimy się zatrzymać, kurwa. Ja pierdolę, nie boję się! Odrzucam te złe energie! Nie pospieszymy się, musimy... Aha, nie skrzywdzimy cię, potrzebujemy cię. Okej. Okej, coś tu jest nie w porządku. Coś tu będzie, ja wiem, że tu coś będzie, wy też to wiecie. G T A grałeś, coś lampy się wywracały i co? I nikomu się nie działa krzywda. Poczta Polska, ale tu były plotki. Zamordowaliśmy wiele ludzi. Nie wystraszysz mnie, kurwa, jakimś tanim dźwiękiem. Cyk, kompresja, spierdolka. Kurwa, no uważaj jak jedziesz. Jedziemy w lewo czy w prawo? Kurwa, uważaj jak jedziesz, no ja pierdolę. Co tu pisze? Goodbye, Radville. Coś się odpierdoli, coś się odpierdoli, coś się odpierdoli. Ja pierdolę, coś się odpierdoli. Nie pokażę. Ja pierdolę, kurwa. Jeden worek został. Ale to jest czas, żebyś spotkał się ze swoją prawdziwą robotą, okej? Cyk, normalnie, kurwa, w wodzie. Rzucam worki w tłum, kurwa. Kompresja, no i S. Kurwa, człowieku, to mi się podoba, nie? O, no i koniec. Widzicie, wszystko się dobrze skończyło. Baba przejechana, zaparkowałem sobie ładnie z koleżkami, kurwa. Radville Crematorium, co jest, kurwa? Ty to może te wszystkie wory to były te ciała czy coś. Shout out. I dobra, widziałem wcześniej ustawienia fajne. Zmienimy sobie, wiecie na co? O! Kurwa, człowieku. Zajebiste, co? Start! Let's go! Ale światełko, kurwa. Okej, ej, zajebista graficzka, nie? Mogę biegać?
Kurwa. Kamerka mnie nagrywa, oho. Ale kwiatuszki czerwone, kurwa. Chyba że to są deski pierdolone, wbite w kurwa ziemię, nie? Idziemy. O, kurwa. Nie strasz mnie. Welk? Welcome. Na razie tu nic nie ma. Ojejku, nie strasz. Welcome to your new job. We are glad to have you on board. Podążaj za instrukcjami ostrożnie. Jest zegarek zgrany z systemem. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty jest, okej. dwadzieścia lat temu. To za partikle, k***a. Okej, jakieś puszeczki. Piwko można? Nie, nie można. Kurwa, ile piwek w tej robocie, człowieku. Już mi się podoba. Można piwko przy pracy, proszę pana? Co to k***wa? Co to k***wa jest? Widzicie to, nie? Ej, zreflektowałem się, co to? To jest k***a motylek. Nasza firma jest zintegrowana z naturą, widzę. No, ale dźwięki. Ojejku, nie strasznie, k***a. Butterfly doors. Ło, patrzcie. O, mogę tu pisać. I will do my best. To jest pierwsza praca symulator, k***wa. Pierwsza praca mówisz tak, zrobię wszystko co mogę, nie najlepiej. Druga tak, no będę się opierdalał. Nie wiem, czy ten, czy to czerwono-czarne jest dobre. Zobaczmy, jak jest z białymi. Chyba lepiej, co? Kurwa, trochę chyba lepiej. Nie, no jest lepiej z tym białym gównem. Ło, ale człowieku, winda. Winda do piekła, uuu. Nie rób tego o trzeciej w nocy, kur... Zamknięte, zamknięte. Zamknięte, wow. Idź w prawo w korytarzu. Pierdolę, nie idę. Ej, właśnie widziałem, wiecie co widziałem? Opinię w internecie, która mówiła, że to jest trochę jak Stanley the Parable. Pa, rybki. Idziemy? Opa! Do rybeczek. Mogę k***a, karpia ogłuszyć? Nie mogę chyba. Nie mogę ogłuszyć karpia. Mogę wyjść? Mogę. Zamknę się i będę się taplał z karpiami, człowieku, nie? Okej. Okay. Nie ma, nie ma takiej rzeczy jak porażka. Tylko szanse, żeby być, a, wiecie, na nas... No, no wiecie, k***a, nie? Gdzie mi każe? Na prawo. Nie, nie idę na prawo. Pier*** się ty, k***a. Mogę po środku? Nie. Wypierdalaj, k***a. Nie będę gadał z jakimś pagerem, nie? Mi pierdoli, k***a. O, rybki. No k***a, znowu rybki? Ej, to chyba jest to samo, nie? Zjebałeś k***owo. Nie będę się słuchał jakiegoś pagera jednego. O, i co tu? Że zjebałeś mocno znowu. Ty, dobra, idę jeszcze dwa razy, do trzech razy sztuka, jak będzie nic, no to, to chuj, idę w prawo, nie? Jak to jest jak Stanley the Parable, to szczerze wszystkiego się można spodziewać, nie? Dobra, teraz idziemy w prawo, tak jak mi kierownik każe, człowieku, nie? Tak, teraz będę pod potulnym pieskiem. Co? Poszedłeś złą ścieżką, proszę podążać za instrukcją. Co ku... Co? O co ci ku... chodzi? Śmieci. Ty mówił mi, że źle poszedłem. Może do rybek muszę iść teraz. Nic ku... nie działa. Idź na następne piętro, <laughs> bądź bardziej ostrożny. Co za wyjebane. Aha. Dla twojej informacji, chuj pachniesz. Aha, aha, dzięki. Panie, słucham hejterów jakichś, co mi gadają, człowieku, że źle pachnę, nie? Idziemy. Proszę dostarcz to pudełko do pierwszego pokoju. Musisz, co? Musisz, musisz zanieść tam to pudełko, zanim pójdziesz do, do, do jakiegokolwiek pokoju. Dobra, wiecie co? Ja sprawdzę po prostu. Pierdoliłeś. Proszę, spróbuj znowu. Przyjmuję tą krytykę. Idziemy do pierwszego.
Spierdoliłeś. Spróbuj znowu. Okej. Teraz zrobię dobrze, szefie. Szybko się uczę na błędach. Jest moja e, najważniejsza e, zaleta. Szefie. Proszę, szefie, tak jak prosiłeś. Może szefie zrobię ci kawkę? Idź na następne piętro. Um, no dobra. Idę do drugiego. Spierdoliłeś. Spróbuj ponownie. Ciekawe, k***a. Ty, może mam się wrócić tutaj, jak myślicie? Mam wejść na następne piętro, tak? Hmm. To całkiem ciekawe. Jak mam to zrobić? No k***a, winda tam jest. No k***a, o co ci chodzi, śmieciu? Spróbuję tak. No nie, to mi powie, że spierdoliłem, nie? O, czyli, że nie spierdoliłem. A mogę odłożyć to pudełko teraz? O kurwa, patrzcie, drugie pudełko. To zaniesiemy. Jest to pudełko dalej? Jest, okej. Dobra, i co teraz? Dobra, idziemy, idziemy, kurwa. Trzeba k***a myśleć, człowieku, nie? Ja p***, jestem taki sprytny. Mogę iść po tych schodkach? A? Nie mogę. Weź kawę do... Weź kawę do... Yy, tego, do pokoju na końcu korytarza. Spoko. Gdzie jest ta kawka? Już lecę, szefie. Twoja ulubiona. Szefie, bo tu nie ma kawy. Szefie, bo ja nie mogę znaleźć automatu. Zajebym za dobrą, za dobry kubeczek Joe'a. Kurde, kawy czy co? Nie wiem, co to kurwa znaczy, człowieku. Wszystko fajnie. Tylko gdzie jest ten automat do robienia kawy w tej firmie waszej? O, mamy. A gdzie jest ta kawa jeb... O, <laughs> to ja, Syzyf. Jak idzie, smutny k***a. Jest kawa! Szefie, idę! Jezus, tak się cieszę, że mogę uszczęśliwiać swojego pracodawcę. Szefie, taka jaką lubisz, kurwa. Szefie, mam coś dla ciebie. O, super. Wypiłeś? Dobra? No dobra, no to idę. Kurwa, smutasie, chodź tutaj, tutaj jest wyjście. Ej, to nie tu się szło, jestem głupi, kurwa. Ta gra się ze mnie śmieje, człowieku, nie? Tu jest na końcu. Ja pierdolę! Kur... człowieku, no nie, no wyjebałem kartę. Nienawidzę, naprawdę nienawidzę gry w przeglądarce, k***a, grać, człowieku. Ej, zapisało! Zapisało! Dobra, ej, dobra, kocham tę grę. Kocham tę grę, kocham tę grę, kocham tę grę, dobra. Jezu, znowu mogę uszczęśliwić swojego pracodawcę, tak się cieszę. Dobra. Oho. Dziwne, nie ma żadnych tutaj k***a, drzwi w tym pokoju. Sprawdzę tutaj rozkład y, tego budynku i do ciebie wrócę. Już widzę, k***a, już widzę tę metaforę, człowieku, nie? Okej. Co to? Są chmury? Co to jest? Drzewo. A muszę trzymać palec poza kontrolą, nie? Jestem poza kontrolą. S? Mówią tak. <laughs> K***a, to za k***a. To piętro było zrobione, żeby przetestować twoją cierpliwość i ci się nie udało. Spodziewaj się tutaj kary odpowiedniej. Zajebiście. Co za k***a. Okej, co mam robić w tym pokoju? Halo? Jakieś segregatorki, coś tego. Mogę otworzyć? Nie mogę. Mogę otworzyć drzwi. Super, k***a. Ja p***. Upewnij się, że będziesz przestrzegał każdej tutaj instrukcji dotyczącej twojego poruszania się bardzo uważnie, tak? Okej. Idziemy. Zacznij biec. Jak się biega?
Błagam, żeby to nie był kontrol. Nie będę biegał. Pewnie kontrolem się biegnie, nie będę biegł. Nie mogę skakać. A, teraz rozumiem k***a metaforę. Okej. Każą mi robić rzeczy, których nie mogę zrobić. Okej, okej, okej. Jakie k***a auto? To pewnie będzie realne, no nie? Boję się, że mnie k***a będzie głośno coś, nie? Nie ma. Twoja zręczność jest ch**owa. <laughs> I na to liczyliśmy. Proszę iść dalej, k***a. Co za k***a. Co tu piszę? Czy byś polecał tę pracę komuś innemu? Tak albo nie? Cześć! Tu nic nie piszę. Lubię... A, lubię motylki. Też lubię motylki. Proszę oceń swoją, swoje doświadczenie od jeden do pięciu. pięć! <laughs> O, oczywiście, że pięć. Czy byś polecił pracę innym? Oczywiście, że tak. Będzie koleżka z pracy w następnym pomieszczeniu i przeprowadzi się przez piętro. Nikogo nie będzie, wiem, że nikogo nie będzie. Eee, zawsze k***a sam, nie? Aha, bait. Co za k***y. Myślałeś się, że się przestraszę, k***a. Co to za wziorek fajny? I co teraz? No wiem, że bait, tak. Jasne, że bait. Aby mi pomogli, tak, już. Tak mnie właśnie szanują w tej robocie, nie? To jest proste. Znajdź pudełko, weź na następne piętro w ciągu pięciu minut. Miałem coś zrobić z tym, no nie? Czyli jak jest ryba, tak, to mam iść tam, no nie? Nie wiem. Zobaczmy, wróćmy się, kur... Ta gra już mnie nauczyła doświadczenie człowieku. Ryba. I tutaj też były ryby, po lewo były ryby, no nie? Paczka! Mamy! Ale to rozjęliśmy. Ło, gówno typu psychodela. Ktoś zostawił jego pistolet na coffee table. Wiesz co zrobić, kurwa. Mogę coś innego? <laughs> Zamknięte, kurwa. Dobra, wreszcie spełnię swoje marzenia. Mogę do siebie? O, a mogę do siebie? Ja nie chcę nikogo zabijać. Ja mogę wszystkich z rzędu? Nie? Ojejku, co ty robisz? Nie zabijamy na tym k***a piętrze, po prostu znajdź kość i wypierdgana, tak? Ej, ten jest inny. To jest jakiś ewenement społeczny, patrzcie, ci są zakropkowani, a on jest niezakropkowany, no. O, o kurwa. A, mogę tylko do tego i tak. Yy, proszę spierdolić na następne piętro. Okej, dobra. Idziemy. Cześć, jestem Bitch. Chcę podziękować ci za granie w tę gierkę. Jest ostatnie piętro dema. Dobra, coś tu mogę zrobić? Obiecuję, że dam na wishlistę tę grę. Otwarte. Tu są krzesła, okej. A tutaj? Czy ja mogę się tu teleportować na wszystkie piętra? Tak! O, nic tu nie ma. Wysiadamy, panowie. Hmm. O! Kurwa. Kurwa jebana. Kurwa. Jestem taki chuj. No kurwa, jakie to ma opóźnienie. No ja pierdolę, mogę to przejść? Kurwa no. Kurwa. No kurwa. O, kurwa. Ale miałem jeden. Jeden! Dwa, kurwa, mam dwa. Jeden. Dwa. Kurwa. Jeden. Dwa. Kurwa. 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 Pierdolę to. Pierdolę z tym ptakiem. Ptaku, kurwa. Mogę rysować.
Co myśleliście, że narysuję? To jest rower, człowieku. To jest k***a, nie rozumiem. Coś jeszcze mogę śmiesznego narysować? Co myślicie? O k***a. O k***a. O, patrzcie, jaki uśmiechnięty, <laughs> czekaj, czekaj. O, <laughs> ale k***a uśmiechnięty. Pa, guziczki. Dobra, co mu jeszcze śmiesznego? Mogę mu kutaska narysować? Patrzcie, ma tu łapki. Ty, robimy z niego pszczółkę, k***a, człowieku. O. <laughs> Dobra, jest coś jeszcze, czy, czy to wszystko? Patrzcie, ma skrzydła, k***a. Ej, coś tu mogłem. O, wpierdoliłem motylka. A mo- jest tu jeszcze motyl? Jest, pa. Wpierdoliłem drugiego. Bo jeszcze wszystko zamalować. Ale red flag, co? Chodzący k***a, red flag, człowieku. Uwaga. Wszystko k***a na nic. Wszystko k***a na nic, dobra. Żeby działało to, nie? Jak to nie będzie działało. Podobno jest długa. Że pierwsze... Kurwa, zamknij p***. Ej, dobra, to będzie jakieś pojebane. Okej, lecimy. New game. Podobno jest popierdolone. Nie chcę zdechnąć. August nie umie w miesięcy, k***a. Y, sierpień? Nowy apartament wygląda y, bardzo przestrzennie, ale coś tam. Moja matka coś tam pierdoli, k***a, za, za, za szybko to leci. Coś tam pierdolą, że z siostrą mieszkam i że się przeprowadziłem i że mamy długi, tak? Jej praca coś tam zmusza jej, żeby ruszać się z miasta do miasta. Apartament jest na dziewiątym piętrze, co pozwala mi mieć dobry k***a, wzrok na miasto. To miejsce nie jest takie k***a, jakie mogłoby k***a być. Te początkowe za szybko leciały, k***a. Ale trochę lagi są. Okej, słyszę wiaterek. Dobra, dobra, dobra. A my tu kurwa mamy. Idę. Kurwa, zacina się ta gierka pierdolona. Okej, sprawdziłem wszystkie pomieszczenia, co? Kurwa. No kurwa, halo, ale sterowanie jest zjebane w tej gierce. Mogę się wysrać? Nie mogę. Portal, kurwa, do netheru, człowieku, nie? Ja pierdolę. Okej. Radyjko. Y, tutaj mamy siorkę. Siema, siorka. I ona mnie utrzymuje, tak? Mamy nie ma w jej domu, może Elena wie, gdzie k***a poszła. Hej Elena, chciałem spytać cię o coś. Co tam potrzebujesz, Alex? Mamy nie ma w jej pokoju. Czy wiesz, gdzie ona poszła? Pytanie zasadnicze. Mama powiedziała, że poszła na zakupki. Okej, dzięki. Staminę mam. Dobrze, w końcu widać tę staminę, nie? To jest matka? Ej nie, to pewnie jest inna siorka, nie? A nie, to jest mama. Mógłbyś puścić jakąś music? A, jakieś itemy z, z backpacka, okej. Oho. Klasyczna muzyczka. Niech se leci. Dobra, mamy backpack. Żaba, człowieku.
Śmieszne. Kurwa, no co mam spakować do tego backpacka jebego? O, jak mi się kończy stamina, to chodzę tak wolno. Kurwa, to jest mój pokój, nie? O, tak! Kurwa, dobra. Biorę item boxa i kładę go na moim y, table, znaczy na desku. Lunch jest gotowy, chodź wpier... żarcie. Słuchajcie, myślę, że to jest czas, żeby pogadać o przeprowadzce. Moja praca zmusiła mnie, żeby spierdalać yy, z tego miasta znowu. City jest całkiem ładne, dużo budynków. Może być nawet prostsze, żeby znaleźć pracę tutaj, Alex. Nie mów do mnie o pracy. Nie wiem, czy jestem gotowy, żeby <laughs> wejść w świat pracy. Ja też. Nawet jeżeli to nie wiem, czy będę mógł dużo tutaj wprowadzić hajsu. No, coś tam. Mamo, chciałem zostać w innym coś tam, bo dziadki tam są. Nie bój się, Elena. Odwiedzimy czasem ich. Musimy skończyć lunch, a potem spierdolimy stąd. Też nie spotkaliśmy naszych sąsiadów. A nie, my się wprowadziliśmy dopiero. Lunch był przepyszny. Teraz idę coś tam zrobić. Muszę iść do swojego pokoju i posprzątać. Okej, ja dopiero się wprowadziłem, a nie wspierdalam. Mama dobre rzeczy nam ugotowała i pierdoliliśmy o planach, o przyszłości, ale wygląda jak cwaniaczek. Dzisiejszego dnia zgodziliśmy się, żeby poznać sąsiadów. Skończyliśmy z przeprowadzką i coś tam, że k***a, coś tam. Ilina ogląda T V, a mama czeka na zewnątrz apartamentu. Muszę powiedzieć Elinie, że musimy iść do tych sąsiadów, tak? Opuszczę ten k***a, zostawię ten diary na k***a desku, tak? Nie pierdoliliśmy za dużo z sąsiadami, Okej, no popierdolę sobie z nią. Elina, musimy spotkać naszych neighborsów. Mama czeka na zewnątrz. Wyłączę T V, żebyś poszła do mamusi. O, wyłączyłem. Wyszliśmy z mieszkania. Straszne k***a. Horror, musisz wyjść z mieszkania. Sierpień dwudziesty piąty. Jesteśmy gotowi na korytarzu i żeby spotkać się coś tam i nerwowo jest. Nie denerwujcie się, może ci coś tam są jak k***a Mia i Peter. Ja pierdolę, mogą być nawet jak coś tam, no k***a za szybko to leci, no. Zapukam do drzwi. Na pewno będą spoko, po nie. Ciekawe, co pisało z gierka, kurwa dużo krwi, nie? I sąsiedzi to po jak na pewno, wszędzie są po ocenie. Co to był za dźwięk, słyszeliście to? Mm, dobra. O, siema, gruba. Puk, puk, kto tam? Jest tu ktoś? Mm, kurwa, nie? Strasz mnie, kurwa, z oka. Hitman, kurwa. Je, śmieciu, co ty kurwa chcesz ode mnie? Jeśli chcesz się bawić, to spierdalaj mi stąd, kurwa, śmieciu. Aha, co się odjebało? Lepiej go nie k***a, nie przeszkadzać mu. Pani Susan mi powiedziała, pan Boss jest mentali popierdolony, bo jest weteranem wojennym i, ma, i żona mu coś tam pewnie mu zdechła. Teraz rozumiem to usposobienie, coś tam k***a pierdoli dalej, nie zdążyłem przeczytać. Jest widok jakiś? Mogę zeskoczyć? Chyba nie mogę. Szkoda. Chyba idziemy do mieszkania, tak? Kiedy chcieliśmy wejść do apartamentu, jak coś k***a, ci, ci sąsiedzi się pojawili, ich kurwa rodzina była popierdolona. Nie byli zbyt rozmowni i atmosfera była popierdolona też. <laughs> Mieli dwie małe córeczki, które A jeb... no dajcie mi przeczytać. After... K***a, jeb... pierdolę to, jeb... gówno. jedenasta w nocy, czyli jest dwudziesta trzecia. Po tym co się odjebało, to dzień już był normalny. Jest późno, muszę spać. Uuu, ktoś otwiera drzwi. A to mamusia. No Jezu, coś się odkurwi, coś się odkurwi, coś się odkurwi. Coś dziwnego się właśnie stało. Kiedy spróbowałem spać, moja mama przyszła do mojego pokoju. Nawet nie chciała jej się zapukać, tylko przyszła i sprawdziła, czy są zamknięte żaluzje. A potem patrzyła, czy coś jest na zewnątrz. Kilka godzin później. Okej, już jest kolejny dzień i jest dziesiąta rano. Jest zmierzch. No, tak naprawdę to w ogóle k*** nie spałem. Po tym, co się stało wczoraj, co było popierdolone, dalej mi się działo to we łbie. Pójdę do kuchni i zrobię sobie k*** śniadanko. Jestem w k*** głodny szczerze. Kur... też bym coś opierdolił szczerze, nie? Mama oglądała telewizję. Wyglądała chujowo. Miała wory pod oczami, że w ogóle nie spała. Mamo, co się odkurwia? Mama w ogóle miała mnie we mnie, wyjebane miała we mnie. Po prostu wyłączyła te k***a T V i poszła zrobić mi k***a śniadanie. To był pierwszy raz, kiedy mama się tak k***a pojebanie zachowywała. Próbowałem ją spytać, o co chodzi znowu. Mamo, co się odkurwia? Dziewiąta k***a, czyli jest dwudziesta pierwsza. Parę godzin temu mama opuściła nagle k***a apartament. Wyglądała jakoś zdenerwowana i bardziej niż rano była k***a przestraszona. Ta sytuacja zaczęła na mnie k***a dziwnie wpływać. Próbuję się uspokoić, że nie chcę siostry k***a straszyć. Idę jej zrobić k***a obiadek, k***a kolacja, a nie obiad. Nie, obiad to też jest dinner, okej. Czyli jakby żarcie. Zróbmy jakieś żarcie młodej. Elena zapytała o mamę i nie wiedziałem, co powiedzieć. Jezu Chryste, Elena. Nie mam k***a pojęcia, idź k***a spać. Ło, ale jestem skurwysynem jebanym. Ale ze mnie chuj, co? Trzecia rano. Słyszałem k***a gdzieś w budynku jeb... krzyki. Jakieś popierdolone. Włączę T V, żeby k***a nie słyszeć ich. Coś się odku... Coś się odku... Mm, dobry wieczór. Moje imię to Lara Simmons. Witam w S R A J News Channel. Nie było k***a tego. Przez dwa dni już nie było księżyca jednego. I coś tam k***a pierdolą, że nie wiadomo co się odkurwa. Próbujemy znaleźć ten jebany księżyc. Jest chuja. Każda próba jest też nie wychodzi, że jest chujowa histeria mocno duża i że to może do dużych konsekwencji zaprowadzić. Proszę upewnij się, zamknij wszystkie k***a drzwi i okna. K***a, może być zimno niedługo i ogólnie będzie chuj. Yy, o kurwa jebana. Ja pierdolę, co to kurwa było? Muszę iść sprawdzić na pewno. Dobra, otwieramy, kurwa. Kurwa, to była mama? A, to nie była mama. O kurwa, jakiś nieznajomy próbuje przyjść. Muszę zablokować czymś te. Ej, mogę robić coś? O kurwa, kto to? Czy ja zdechłem? Tak, od nowa. Ha, miałem coś robić chyba. Szkoda, że nie mogę pominąć tego gówna, nie? Krzesło jakieś. O, krzesło, krzesło wezmę, no nie? Idziemy zanieść żarcie. Tak trzaskam, że jestem jak jakiś Trzaskowski. O, trzecia rano. Krzesło, mogę wziąć krzesło? Nie mogę. Nie mogę wziąć krzesła. Ja pierdolę. Tak, wiem, że to nie mama. Ale mogę coś zrobić? Mogę. Biorę krzesło, szybko. Nie mogę. Nie mogę wziąć krzesła. A mogę to? Ja pierdolę, nie wiem, co mam zrobić, kur... Nie wiem, co mam zrobić, serio. Kur... co miałem zrobić niby?
Może pójdziemy do siorki, co? Nie otwieramy tej dziwce. Mogę tu się schować gdzieś? Nie. Tu chyba, no nie? Ale nie mogę wejść tu. Proszę, mogę skoczyć, k***a, nie mogę. Dobra, idziemy mu otworzyć i wspieramy do siorki, co? Co ja mogę wtedy zrobić? I się schować gdzieś, k***a. Ta, wiem, że to nie ona. I need to block the door. The couch can be useful, ja pierdolę, tu wszystko piszę, k***a. Wystarczyło czytać po prostu, ja pierdolę, jestem taki głupi. Udało mi się powstrzymać tego śmiecia przed dostaniem się tutaj. Muszę chronić Elenę przez k***a, no jak, jak tylko mogę, dopóki mama nie przyjdzie. Myślę, że coś widziałem na balkonie. O mój k***a Boże. Fall off the balcony? Co? Patrzę, co to? Jakiś człowiek, k***a, pewnie. Ziomek jakiś. To nie moja mama, nie? Nie, to nie moja mama, to spoko. Wow. No to tyle. Kurwa mnie, że nie mogę przewijać. No i kurwa tyle tam. No i kurwa się manu.